Szczególnie w południowych Indiach wielu mnichów tatuuje sobie na ciele mantry sanskryckie i różne znaki sanskryckie, które związane są z życiem duchowym. No i po powrocie w Indiach się bałem zrobić tatuaż ze względu właśnie na brak higieny i czystość. Ale gdy wróciłem do Polski, no to wtedy postanowiłem, że jednak to gdzieś jest powiązane z taką praktyką jogi. Z takim znajomym ze Stanów i z kilkoma tutaj przyjaciółmi z Polski poleciliśmy do Indii. Pierwszy mój pobyt był we Vrindavan koło Delhi. Tam spędziłem sporo czasu w świątyniach ISKCON-u. Czy to jest taka organizacja międzynarodowa Towarzystwa Świadomości Kryszny, która zrzesza sympatyków jogi z całego świata. Mieszkałem przy świątyni w różnych aśramach. No potem postanowiłem, że jednak muszę popodróżować po Indiach i poznać szerzej tą kulturę. Udałem się na południe. Mieszkałem w Jagannath Puri. To jeden właśnie z bhaktów miał na ramieniu wytatuowany takimi małymi literkami. Ja go pytałem, co to znaczy, bo bardzo były takie naćkane te literki i tak dużo ich było. Mówi, że to jest właśnie, są przepisy z ksiąg wedyjskich, różnych potraw, które gotuje dla bóstw. Buddyści to ostateczne wyzwolenie interpretują, czy właśnie jakby określają, że osiągamy pustkę, stajemy się niczym, czy powiedzmy zjednoczeni z kosmosem i tak dalej. No mnie to osobiście, to jest moje subiektywne zdanie, nie przekonuje ani nie kręci, dlatego że nawet opuszczając to ciało, ja dalej chcę być jako niezależna, żywa istota, która czerpie przyjemność z jakichkolwiek aktywności i czynności. No i to właśnie jakby przedstawiają Wedy, czyli Bhagavad Gita, Srimad Bhagavatam, czy cała literatura wedyjska. Ale jakby sama opcja życia takiego doczesnego na tym świecie, która wywodzi się z buddyzmu, jest niezwykle taka bardzo wartościowa, dlatego że to właśnie buddyści stawiają na ahimsę, na działanie, które nie stosuje przemocy w stosunku do wszystkich żywych istot. Zajmowałem się życiem duchowym, poznawałem ludzi na świecie i w jakiś sposób spontanicznie się biznes pojawił z moimi kolegami, przyjaciółmi, który zrobiliśmy i do tej pory to jakoś funkcjonuje. Staliśmy się marszandami. No. Sprzedajemy obrazy olejne <laughs> różnych artystów, nie tylko z Polski, ale i również ze świata zbieramy, a szczególnie z Azji. Z Hongkongu, z Indii, trochę z Chin. Ja poznałem ludzi w Londynie, jak byłem w Londynie.
Mieszkałem na Soho w świątyni, to oni wtedy sprzedawali obrazy, ci moi znajomi. No i powiedzieli, że również w Polsce można by było to zrobić, bo też są ludzie bogaci. Więc nie miałem w to wiary, no ale już powiedzmy jakby sytuacja finansowa nie była zbyt ciekawa. No więc zdobyliśmy jakąś kasę, poleciliśmy do Hongkongu. Tam poznałem, właściwie z polecenia, poznałem artystów, od których wziąłem kilka obrazów, przyjechałem do Polski, tak się zaczęło. To był 97 rok.